Witam wszystkich ponownie. Prezentujemy dzisiaj Państwu zamówienie od naszego klienta. Części do silnika Cummuns sześć C T osiem trzy. Na naszym filmie prezentuję Państwu, tak jak wspomniałem, jest to zakup od naszego klienta, który kupił dzisiaj u nas części do silnika Cummuns sześć C T osiem kropka trzy. Na filmie widzimy śruby głowicy, pompę oleju, kolektor wydechowy, zestaw naprawczy tłok z tuleją, wał korbowy, wałek rozrządu, komplet pierścieni, tulejki wałka rozrządu, koło pasowe silnika, chłodnica oleju oraz pakiet uszczelek z firmy Victor Reinz. Do silników Cummuns posiadamy na magazynie bardzo dużo części zamiennych. Zapraszamy. Daleko szukacie, blisko macie. Agromaj. Wszystko dla Twojego silnika. Sklep kropka agromaj kropka com kropka pl.